Była to zwykła, nudna noc. Wracałem do domu po nocnej zmianie w fabryce. Zmęczony i półprzytomny siedziałem za kółkiem, nie mogąc doczekać się momentu, gdy wrócę do domu. Wpełznę do łóżka obok mojej żony, a moja głowa dotknie poduszki i odpłynę w sen. Aby zabić czas podczas 45-minutowej nocnej jazdy, zwykle włączałem radio i słuchałem muzyki. Ta noc nie różniła się od innych, poza tym, że miałem trudności ze znalezieniem dobrej stacji. Oczywiście było sporo kanałów z dobrą muzyką, ale wydawało się, że wszystkie były akurat w trakcie reklam, w kółko zachwalając ubezpieczenia na życie, usługi lekarskie i leki, których nie potrzebowałem. Zacząłem tracić nadzieję, powoli godząc się z pogrążoną w ciszy podróżą. Wtedy trafiłem na dość osobliwą stację radiową na częstotliwości AM 1060. Dziwne, pomyślałem, że przez wszystkie te lata jazdy nocą, szukając w radiu jakiejś muzyki, nigdy wcześniej nie natrafiłem na tę stację, ani nawet o niej nie słyszałem. Z początku niczym szczególnym się ona nie wyróżniała. W istocie moje pierwsze spotkanie ze stacją rozpoczęło się od solidnego, klasycznego rocka, a dokładniej Led Zeppelin. Stacja trochę szumiała, ale dało się to wytrzymać. Po zakończeniu utworu Kashmir, DJ, który się nie przedstawił, przywitał jakiegoś gościa i przeszedł do rozmowy o bieżących wydarzeniach. No cóż, radio z gadaniem nie było dokładnie tym, o czym marzyłem. Ale przecież za moment skończą te dywagacje i znów puszczą dobrego rocka, prawda? Ta noc okazała się jednak pierwszą z wielu, gdy moje spotkania z AM 1060 nabierały dziwnego i niepokojącego charakteru. Po około 15 minutach głównie mało angażującej rozmowy o polityce, transmisja została przerwana przez trzy krótkie sygnały, po których nastąpiło kilka sekund szumu i trzasków. Następnie, jak gdyby znikąd, monotonny głos zaczął czytać nazwiska i daty.
John Telfer, urodzony 14 listopada 1953. Zaginął 9 stycznia 1992.
To było dziwne, pomyślałem, jaki jest tego cel.
Joan Wilkerson, urodzona 11 marca 1937.
Zaginęła 2 sierpnia 2001.
Kim są ci ludzie?
Jerome Caster, urodzony 3 grudnia 1984. Zaginął 6 września 1999.
Po trzecim przypadkowym raporcie o zaginięciu znów pojawił się niski szum. Potem te trzy sygnały i transmisja wróciła do normy. Wyłączyłem wtedy radio i resztę drogi do domu przejechałem w ciszy. Nie mogłem przestać myśleć o tym, co właśnie się stało. To musiała być jakaś pomyłka, prawda? Zakłócenia w radiu, a może to po prostu jakiś skomplikowany żart. Nie wiem, ale jeśli to był żart, to kogo próbowali nabrać o 5:37 rano? Przez cały następny dzień w pracy nie mogłem przestać myśleć o poprzedniej nocy. Zapytałem więc swoich współpracowników, czy kiedykolwiek słyszeli o stacji 1060 AM. Odpowiedzieli, że nie, że zazwyczaj trzymają się częstotliwości FM. Wyśmiali mnie, że jestem boomerem z poprzedniej epoki, podczas gdy oni wszyscy poszli z duchem czasu. No cóż, pomyślałem, pewnie to i tak nic ważnego. Tego wieczoru, gdy nadeszła piąta, wyszedłem z pracy, wsiadłem do ciężarówki i wyruszyłem w drogę do domu. Tej nocy słuchałem mojego standardowego zestawu stacji rockowych. Trafiłem na sporo dobrych kawałków. Po raz pierwszy od dawna usłyszałem nawet Mott the Hoople. Ciekawość wzięła jednak górę i znów zacząłem szukać AM 1060. Przełączyłem na AM i próbowałem dostroić się do właściwej rozgłośni, ale z jakiegoś powodu nie mogłem. Przeszukałem kilka razy całe pasmo, ale bez skutku. Znalazłem AM 1040, która składała się niemal wyłącznie z szumu, i AM 2000, która okazała się stacją z muzyką country. Po stacji AM 1060 nie było jednak śladu. 4 razy przejechałem całe spektrum, za każdym razem bez efektu. A kij z tym, pomyślałem. Przełączyłem na pasmo FM i przez resztę drogi do domu nie myślałem już o tym zbyt wiele. To musiał być przypadek. Później tego dnia zapytałem żonę, czy kiedykolwiek słyszała o tej tajemniczej stacji. Spojrzała na mnie ze zdziwieniem. Było to zrozumiałe, ponieważ przez ponad 20 lat małżeństwa nigdy nie rozmawialiśmy o przestarzałych stacjach AM. Zapytała, o co mi chodzi. Zbyłem to jakąś błahą odpowiedzią, mówiąc, że puszczają tam muzykę, którą lubi. Wzruszyła ramionami i podziękowała mi za tę sugestię.
Minął tydzień, zanim ponownie spotkałem się z 1060 AM. Tak jak ostatnim razem, wracałem z pracy do domu wczesnym rankiem i szukałem stacji radiowej, by umilić sobie podróż. Nie mogłem znaleźć niczego, co by mi odpowiadało. Podczas przeszukiwania stacji przypadkiem znów na nią trafiłem, akurat w trakcie emisji. Usłyszałem ten sam robotyczny głos, wyliczający nazwiska i daty.
Armando Gonzalez, urodzony 18 lipca 1982. Zaginął 23 kwietnia 2013.
Dlaczego to nadawano? Czy to próba odnalezienia tych ludzi? Jeśli tak, to chyba potrzeba więcej informacji, prawda?
Van Davis, urodzony 4 lutego 1911. Zaginął 13 października 1945.
1945? Jakie są szanse, że ta osoba wciąż żyje? Czy naprawdę nadal jej szukają?
Sofia Andujar, urodzona 1 stycznia 1995. Zaginęła 1 stycznia 2013.
Interesujące.
Maria Devereaux Kane, urodzona 29 czerwca 1963. Zaginęła 28 listopada 2007.
Zaraz po tym, jak wspomniano ostatnią datę, stacja radiowa wróciła do swojej regularnej audycji, przerywanej trzaskami i szumem. Brzmiało to jak ten sam DJ, co ostatnio, rozmawiający z gościem, tym razem o bieżących problemach gospodarczych. Muszę przyznać, że kiedy nie wyliczają imion, dat urodzeń i dat zaginięć, ta stacja jest tak naprawdę strasznie nudna. Kiedy obudziłem się po drzemce po pracy, około 10 rano, postanowiłem przetestować swoje amatorskie umiejętności detektywistyczne. Poszedłem po laptop mojej żony. Otworzyłem go i zacząłem googlować imiona, które usłyszałem poprzedniej nocy. Najpierw wpisałem 1060 AM. Ku mojemu zaskoczeniu mieli stronę internetową. Kliknąłem w link. Po dłuższej niż zazwyczaj chwili pojawił się komunikat o błędzie 404. Oczywiście. Próbowałem odświeżać stronę kilka razy, licząc, że coś to zmieni. Po chwili porzuciłem ten wysiłek i przeszedłem do wyszukiwania nazwisk.
Pierwsze, które wpisałem w wyszukiwarkę, to Maria Devereaux Kane. I rzeczywiście informacje o niej były w internecie. Urodziła się w czerwcu 1963 roku, a ostatni raz widziano ją w listopadzie 2007 w Helenie w stanie Montana. Helena w Montanie? To strasznie daleko. Jakie są szanse, że ktoś, kto zaginął w Montanie, jest tutaj? Czy naprawdę myślą, że ktoś w tej okolicy ma informacje o jej miejscu pobytu? Nic z tego nie miało sensu. Następnie wyszukałem Johna Telfera. Ponownie informacje, które miałem na jego temat, okazały się prawdziwe, ale on również pochodził z okolicy, którą uważałbym za zbyt odległą. Raczej poza zasięgiem 1060 AM. Serio, o co w tym chodzi? Po przejrzeniu tych oraz kilku innych historii zdałem sobie sprawę, że wszystkie wymienione przypadki zaginięć dotyczyły dość odległych miejsc. Z wyjątkiem jednego faceta, który zaginął w promieniu kilku miast stąd. Zauważyłem też pewną interesującą cechę wspólną. Wszystkie te osoby zaginęły podczas jazdy samochodem. Nawet Jeremy Custer, który w momencie zaginięcia nie był jeszcze dość dorosły, by w ogóle mieć prawo jazdy. Ostatnie znane miejsca pobytu każdego z nich to przeważnie lokalizacje, które często odwiedzali, takie jak dom czy praca. Wyglądało to, jak gdyby zwyczajnie zajmowali się swoim codziennym życiem, po czym nagle przepadali bez śladu. Czy wszyscy gdzieś jechali? A może, co gorsza, uciekali przed czymś? Wtedy do kuchni, gdzie siedziałem prowadząc swoje badania, weszła moja żona. Na widok otwartych kart przeglądarki i archiwalnych artykułów zapytała, co robię. Wymyśliłem wymówkę o zainteresowaniu kryminałami i o tym, że usłyszałem o kilku wyjątkowo interesujących przypadkach zaginięć. Jej uwagę zwróciła jedna z otwartych kart, strona 1060 AM, której jak idiota zapomniałem zamknąć. Powiedziałem jej, że słuchałem tego w drodze do domu i usłyszałem o jakimś konkursie, w którym nagrodą główną były 2 bilety na koncert Lady Gagi. I właśnie próbuję je dla nas wygrać. Podziękowała mi, pocałowała w policzek, a potem wyszła do pracy. Minęło prawie półtora miesiąca, zanim znów natrafiłem na 1060 AM. Szczerze mówiąc, prawie całkowicie o tym zapomniałem. Tym razem jednak było inaczej niż podczas dwóch poprzednich okazji, ponieważ nie wracałem z pracy, lecz właśnie wyruszałem z domu, w drogę na biwak z kilkoma starymi kolegami ze szkoły.
Sheila Gaston.
Usłyszałem w radiu.
Urodzona 12 września 1970. Zaginęła 29 lutego 2004. George Wellingsworth. Data urodzenia nieznana. 1604 rok. Data zaginięcia nieznana. 1655 rok.
Co u licha? Czy w tamtych czasach ktokolwiek prowadził takie statystyki? Poza tym nie ma najmniejszych szans, że ten facet nadal żyje.
Jeffrey Morris Jr. Urodzony 21 sierpnia 1993 roku. Zaginął 27 maja 2031.
Zaraz, co? 2031 rok? Przecież to się jeszcze nawet nie wydarzyło. Czy speaker się pomylił? Czy może ta stacja przewiduje nagle przyszłość? Na tym etapie uwierzyłbym już chyba we wszystko. Na naszym obozowisku z przyjaciółmi weekend przebiegał stosunkowo normalnie. Łowiliśmy ryby, piliśmy i rozmawialiśmy o typowych rzeczach. Wiecie, kobiety, sport i takie tam bzdury. W głębi duszy nie mogłem jednak przestać myśleć o całej tej sprawie z radiem. W końcu po kilku piwach zapytałem, czy któryś z moich kumpli słyszał o stacji 1060 AM. Greg powiedział, że chyba widział kiedyś billboard z tą stacją przy autostradzie. Tej nocy nic więcej nie padło już na ten temat, a ja przestałem to drążyć. Jednak następnego ranka podczas wędrówki przez las mój przyjaciel Terry odciągnął mnie na bok i zapytał, co wiem o 1060 AM. Powiedziałem mu, że to stacja z klasycznym rockiem, którą lubię i że czasami mają ciekawe segmenty rozmów. Spojrzał na mnie z uniesioną brwią i podejrzliwym wyrazem twarzy. Wiedziałem, że mi nie uwierzył. Po krótkiej chwili milczenia oznajmił, że chyba zna tę stację. Ale nie dlatego, że gra dobrą muzykę. Terry miał kiedyś współpracownika, który był niezdrowo zafascynowany tą stacją. On sam nie mógł nic z tego zrozumieć, ponieważ nigdy nie był w stanie znaleźć jej w swoim samochodowym radiu. Pomyślałem, że to nic wielkiego. Sam też nie zawsze ją znajduję. Zapytałem Terry'ego, co się stało z jego współpracownikiem. Powiedział, że nie wie i że ten facet po prostu przestał przychodzić do pracy. Muszę przyznać, że mocno mnie to zaniepokoiło. Miałem nadzieję, że mnie nic podobnego nie spotka.
Terego ewidentnie drażnił ten temat. Powiedziałem mu, żeby się nie martwił, że wszystko jest okej i żeby nie myślał, że byłem jakoś niezdrowo zafiksowany na punkcie tej stacji. Po prostu lubiłem ich repertuar klasycznego rocka i tyle. Terry spojrzał na mnie ze zdziwieniem. Przypomniał sobie, że jego kolega chwalił rozgłośnie za rzadki dobór hip-hopu, nie rocka. Uznałem, że najpewniej stacja grała kiedyś inną muzykę i wzruszyłem ramionami. W końcu zmiany w programie rozgłośni radiowej nie są niczym niespotykanym. Terry wspomniał, że od czasu ich pierwszej rozmowy o tej stacji jego współpracownik zachowywał się coraz dziwniej i chaotyczniej. Uspokoiłem go, że w moim przypadku nie ma się czym martwić i wszystko jest ze mną w jak najlepszym porządku. Zostawiliśmy ten temat i przez resztę weekendu go nie poruszaliśmy. Dalsza część wyjazdu przebiegła bez zakłóceń. Widziałem jednak wyraźnie, że Teremu coś nie daje spokoju. 3 dni później, po powrocie z biwaku, niezwłocznie zabrałem się za badanie nazwisk, które usłyszałem ostatnim razem. Odkryłem, że wszyscy zaginęli w dokładnie taki sam sposób jak ich poprzednicy, z wyjątkiem George'a Wellingswortha, który zaginął na długo przed wynalezieniem samochodów. Jednakże moje śledztwo, które przeprowadziłem na jego temat, okazało się najbardziej owocne. Jak można się domyślić, trudno było znaleźć informacje o kimś, kto żył tak dawno temu, ale fakty, które o nim odkryłem, mocno mną wstrząsnęły. Po pierwsze, był Anglikiem, po drugie, był kimś w rodzaju pariasa, odrzutka którego wyrzekło się społeczeństwo. Podobno słyszał w głowie hałasy, które opisywał jako dziwny szum. Pewnej nocy, po kolejnym psychotycznym epizodzie, spakował kilka swoich rzeczy, wsiadł do dyliżansu i wyruszył w noc. Nigdy więcej nikt go nie widział, ani o nim nie słyszał. Dziwne. Ten facet żył na długo przed wynalezieniem samochodu czy radia, a mimo to jego historia była tak zbieżna z pozostałymi osobami wspomnianymi na 1060 AM, jak gdyby była to XVII-wieczna wersja tego samego fenomenu. W tym momencie na dół zbiegła moja żona, pośpiesznie szykując się do pracy. Zauważyła, że znów siedzę na kanapie z jej laptopem. Zapytała żartobliwie, czy próbuję wygrać jej kolejne bilety. Wychodząc, rzuciła od niechcenia, że dzień wcześniej, w drodze do domu, słuchała stacji 1060 AM. Przyznała, że miałem rację. Faktycznie mają dobrą selekcję popu i R&B. Pobladłem. Nigdy nie słyszałem tam takiej muzyki. Czy ta stacja brzmi inaczej dla każdego słuchacza, dostosowując się do jego gustu muzycznego?
Następnej nocy, wracając z pracy, znów włączyłem radio. Przełączyłem się na 1060 AM, tylko po to, by usłyszeć kompletną ciszę. To coś nowego, pomyślałem. Już miałem zmienić stację, kiedy zadzwonił telefon. To był Terry. Zastanowiłem się, dlaczego u diabła dzwonił o tak nietypowej godzinie, ale odebrałem. Rozmawialiśmy przez chwilę o mało istotnych sprawach, gdy nagle, jak gdyby miał zdolności telepatyczne, zapytał, czy słucham teraz 1060 AM. Skłamałem, mówiąc, że nie. Powiedział, że tylko się upewniał i przedstawił mi swoją teorię, że ta stacja radiowa jest czystym złem, czy coś w tym stylu. Roześmiałem się, bo choć uznałem stację za intrygującą w najlepszym razie, a za nieco niepokojącą w najgorszym, wątpiłem, żeby prowadził ją diabeł. Temat szybko przeszedł na sprawy zawodowe. Podobno kolejna osoba z pracy Terego zrezygnowała w tym tygodniu. Zaraz po tym, jak mi to powiedział, ogarnęło mnie nagłe przeczucie. Zapytałem, jak nazywał się ten jego współpracownik. Ten chorobliwie zafascynowany stacją radiową. Odpowiedział, że mówili na niego Many, ale jego prawdziwe nazwisko to Armando. Armando Gonzalez. Szybko znalazłem wymówkę, by zakończyć rozmowę z Terrym, wymyślając, że podjeżdżam właśnie pod fast food, żeby coś zjeść, zanim wrócę do domu. Obiecałem mu, że zadzwonię później i rozłączyliśmy się. Prawie jak w zegarku, gdy tylko się rozłączyłem, radio eksplodowało dźwiękiem. Tym razem zaczęło się niewinnie. Od piosenki, a tą piosenką było My Favorite Waste of Time Owena Paula. Zachichotałem do siebie. Jakże to trafne, pomyślałem, ponieważ w ciągu ostatnich kilku miesięcy ta stacja faktycznie stała się moim ulubionym marnotrawstwem czasu. Pod koniec utworu muzykę przesłonił szum i trzaski, a następnie wybrzmiał potrójny sygnał.
James Aker, urodzony 10 kwietnia 1961. Data zaginięcia 17 sierpnia 2016.
Krew zamarzła mi w żyłach. To było moje imię i data urodzenia. I właśnie dziś jest 17 sierpnia 2016 roku.